Siema widzowie, dzisiaj gramy Pauza Challenge z Matim. Na, pl na placu zabaw.
Siemanko!
Pewnie już to znacie od Wojana. Pauza jest na dwadzieścia sekund i, i mówimy sobie na zmianę pauza. Dobra, chcę...
Zaczynaj za pięć sekund.
Dobra, ja już zaczynam. Ale Mati, uważaj, żeby jak coś, to żeby nie, nie przycisnąć znowu kwadrata. Tylko pauzę, bo my to już dwa razy, yy, nagry- drugi raz nagrywamy, bo raz przypadkowo kliknęliśmy kwadrat. A dobra.
Jaki kwadrat? Aha, że koniec.
No, że koniec w sensie.
No to co możemy tutaj porobić? Fajny plac zabaw. No tu można zobaczcie, w warcaby zagrać, w szachy. E, fajnie. E, pozwiedzamy sobie tutaj. No tutaj mamy jakieś takie, mamy jakąś taflę, chyba odwaną. Tam mamy takiego konika, konika, to mamy konika. E, jakiegoś takiego do huśtania się. Tam mamy trzepan, ale to już nie jest nagrywać. Tutaj mamy właśnie takie fajne łezki, można się pływają. To takie oponki.
Stop! Pauza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa.
Chyba chyba żartujesz. Marku, wiesz jak to boli? O!
Ty przej przejmujesz kamerę.
Dawaj jutro na moim kanale albo pojutrze.
Masz.
Dobra. Okej. Dobra, no to idź się bawić. Dobra, widzowie. Więc plan mamy taki. Eee, on sobie gdzieś tam spina. Co nie? Zaraz zrobimy.
Ja nie jestem już
No, ty nie jesteś małe dziecko. Ma... <laughs> Nie. Pauza! Dobra. Okej.
Ile jest?
A jeden, osiem, dziewięć, dziesięć.
Siedem, osiem, dziewięć.
Ja ci liczę. Cztery na osiem na dziewięć na dwa.
To było łatwe.
No. Proszę bardzo. A my widzowie idziemy dalej zwiedzać.
Dziękuję. Ja, ja sobie tu zjadę zjeżdżalni.
No to tak. O tak. To są te oponki. O! Jest takie jedzenie oponki. Takie, takie, takie.
O, oponki są dobre.
No, a teraz mi się zachciało trochę. Ej, patrzcie widzowie. Tutaj mamy taki sznur wodny. Tak się... <laughs> Chyba Simon oglądał filmik Paliona, gdzie chyba wie co się stało. Tu mamy takie drabiny. Muszę widzowie uważać, bo jak on teraz będzie pauza, to będzie kiepsko.
Nie, nie powiem, bo to jest akurat łatwa pozycja. Widzowie. Pauza! Kurde! Udało mu się. Ja chciałem, żeby on jak miał nog nogę w powietrzu jedną, jak się wspinał po tych drabinkach. Czekaj. osiem, dziewięć, dziesięć.
Ale chodzi o to, nie boję się. Chodzi o to, że mam tutaj tą rękę i tak
siedem na osiem na dziewięć. dwa, możesz.
no i palce brudził, ale
Dobra zamiana. Ja niezbyt mogę na to błoto wchodzić, bo już sobie ubrudziłem nowe buty.
no ja też właśnie, niestety.
Dobra.
Dobrze, widzowie.
No to ja idę, może sobie tu pochodzę po tych kurnikach. Dobra. Ty coś, ty coś kombinujesz.
Mam pomysł.
Ja widzę, jak ty się uśmiechasz.
Ej, mam pomysł. Jakby tak niechcący mu spadł kaptur i bym powiedział pauza. Ej, to jest dobre.
Dobra, kółko.
Pauza! No kurde. A już ci chciałam zrobić, że jakby ci niechcący spadł jakiś, nie wiem, kaptur, to chciałbym szybko dać ci pauzę.
O kurde.
<laughs>
Liczysz?
Dziesięć,
Ej, trochę kark boli, kręgosłup chyba.
czterna,
Znaczy kręgosłup boli. Plecy bolą.
dziewiętna, dwa. Lecisz.
Lewa noga mnie bolała, bo na niej, bo, bo na lewej nodze opierałem cały ciężar ciała, widzowie.
O! Ej, to się tak zgnieść? O!
Dobra, ja sobie tu zjadę.
Nie masz. Nie, tak, nie, dobra. Ci twarz widać.
Wiem, no ale ja jakby teraz się...
Ale czekaj, to tak sobie tak... Ła!
Stop. To boli?
No tak bardzo nie, ale... Nie powiedziałaś pauza.
Powiedziałem. Dobra, czekaj, ile jest, nie wiem.
Powiedziałaś stop.
Dajmy, że dziewięć, o, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć. Tutaj mamy, proszę Państwa, eksponat w muzeum. Dobra, już masz. Możesz już. Czekaj, twarz się zakryję.
Już?
No, dobra, masz.
Dobra.
Ja teraz idę na tamtego konika.
Czekajcie, widzę. X D. <laughs> Pauza! Dobra, mamy tutaj Szymusia. Liczę oczywiście, liczę. Patrzcie, jaki Szymusia!
<laughs> Co ty robisz?
piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Masz farta.
Wreszcie.
Ej. A co gdybyś tak kaptur? Nie, dobra, bez tego, bez tego. Tego widzowie nie możemy robić oczywiście. Walniemy sobie to. O kurde, ptaki przestraszyły się.
No kurde, jak, ile tu jest błota, tu nie ma w ogóle trawa, ja muszę jeszcze w tym chodzić.
Nie no, no co jest?
W nowych butach ja już mam je całe upaprane, widzowie, patrz.
Dobra, widzicie widzowie, ja sobie usiądę.
Patrzcie, ja je...
To twoje szkolne?
Nie. Patrzcie, jak ja je ubrudziłem. A dzisiaj ja je założyłem pie- pierwszy raz do szkoły. Kupiłem je w, w niedzielę.
O, niedziela kupił niedzielę.
Niedzielę kupił w niedzielę, tak. W sumie wy nie znacie mojego nazwiska chyba, ale dobra.
Ale na niedziela to nie twoje nazwisko.
No nie, ale mam inne, ale podobne.
Ale żeby żeby nie wiedzieli. Widzowie, no mm, tutaj w ogóle ten prawdopodobnie nie jest.
Ej, zrób jakąś głupią minę dla widzów. Zrób jakąś głupią minę. Pauza. <laughs> Pauza. Ej, w ogóle nie liczę. Dobra, załóżmy, że już jest dziesięć. Widzowie, tutaj mamy piękny eksponat w muzeum. Dziad, ma, dziad Mati. <laughs> Ale że eksponat piękny. Już, już.
A, muszę obejrzeć ten filmik.
Dobra, ty musisz później obejrzeć swoją minę.
Dawaj to, lamusie. Dawaj to, lamusie.
Czekaj.
Dobra.
Dobra, ja już jestem.
Co za lamus.
To ja idę na dziecięcą huczkę. Na pół.
Pauza! Ale debil. Patrzcie, co ja mu zrobię za karę.
Nie. Nie.
Zdejmuj tą nogę stąd, lamusie.
Nie.
<laughs> Masz za karę. Dobra. Chyba już, już.
Już? Dobra.
Zostałem, że jeszcze raz Simon i ja będziemy.
No jeszcze po ostatnim razie oboje. Także teraz trzeba zrobić coś mocnego.
A jak się do pauzy, to się srał.
<laughs> Teraz trzeba zrobić coś mocnego, widzowie. Zrób kolejną głupią minę.
Nie.
<laughs> Stop. Czekaj.
Eee.
Masz do... Dziew... Dziew... Nie. Do dziewięć trzy. Widzowie, nie mogę. Patrzcie.
Kur... Dobra, jeszcze trzy minuty, znaczy trzy sekundy. Już!
Schowaj to.
Dobra, nie, jak on to jest?
O Jezus Maria, chyba teraz leci.
To ja może też.
Patrzcie, usiądziemy sobie tutaj. Okej. Widzowie, poczekamy chwileczkę.
Ty to zrobisz.
Patrzcie, tutaj macie na niego widok. Pauza! <laughs> Eee, no kurde! Dobra, jest git. Czekaj. Masz do dziewięć czterdzieści cztery. Dobrze, dobrze, mój kolego.
Mm.
Dobrze, dobrze. No, Szybuś, Szybuś. O, małe dzieciątko, masz jeszcze pięć sekund.
Ja pierdolę.
<laughs> No dobra, już, już.
Boże, no. Jak to cringe'owo wygląda, nie. Ja, widzowie, oglądam ten filmik, także subskrybujcie.
Ja też poglądam i muszę zobaczyć moje miny!
Mati będzie oznaczony, subskrybujcie i lajkujcie. To elo.
Pa, pa!